Pana.
Kochany, wiesz, co oni mogą mnie zrobić? Jasiu, powiedz panu.
Oni mogą panu majstrowi skoczyć. Tak?
Tak jest. Mogą mnie skoczyć.
A gdzie oni mogą panu skoczyć?
No Jasiu, powiedz panu, no.
Oni mogą panu majstrowi skoczyć tam, gdzie pan może pana majstra w dupę pocałować.
Dobrze. Tak jest, tym że... Jasiu, jeżeli używasz wzrotu, tam gdzie pan może pana majstra całować, zawsze zostawiaj takie niedomówienie, więc inteligentnie.
Całować.
A poza tym bardzo dobrze.